Gdzie on jest?
Po lewej stronie. Aj kurwa, nie mogę go trafić. To ty?
Ta, ta, ta.
Na wprost.
Ta, widzę, widzę.
Dobra, ja go biorę od tylca.
Ja go biorę od frontu.
Widzę chuja.
Gdzie jest?
W środku. A, zabił mnie. Jest w środku. Po prawej stronie. Ja leżę w połowie drogi. I szesnasty level.
Gdzie ty, gdzie ty jesteś?
W środku. O, gdzieś tam, jak na wprost jakby jestem. Trochę bardziej po lewej. A on był po lewej stronie. Tak. szesnasty level. O, ładnie dostał.
Wiem.
Nice. Trupy same. To ja. To on. P pięć mówię. Tara wiocha, ale... Kurwa! No i nie żyje.
O kurwa.
Z lewej. Na, na, na strzała dostałem. Strzeliłem.
Kurwa, już? Ja pierdolę, co tu się dzieje? Co tu się odpierdala, ty?
Plecy dostajesz.
Co śmieć!
Desert, deserta miał.
A, pusty plecak.
Ekstraktuj się. A nie ma auta.
<laughs> Nie ma już auta, co jest? Dobra, stary, ja stąd idę. Jest auto.
Nie jest.
Kurwa, wali do mnie snajper.
Jebany. Desert. Dawaj, płać za, a, za auto. Masz magazynek?
Mam. Granata. No i kurwa, pozdrowienia. Ty trafił mnie.
Dostałeś.
Co jest, kurwa?
W nogę żeś dostał. Nie. Dostałeś, kurwa, ja jebie. Biegnie. Z prawej. Z lewej.
Tak zabiłem.
Ta? I zejdziesz.
LOL! <laughs> Tak, chyba dwóch zabiłem.
Jak? Kurwa, dwóch. Granatem? <laughs>
Ja zaraz zobaczę. Ale cioty, kurwa, co za cioteczki?
Ale żeś porobił chujków?
Jakie lamusy, dobra, kurwa. A nie, już nie chce mi się płacić. Jakie lamusy, kurwa, co to było?
Nie wiem.
Ale dostał banie, kurwa.
Ale e, jak e, ten, jak się nazywał ten, co cię zabił?
Mm.
Nie, nie zabił, ty, ty zabił.
Zaraz, mam, je, mam jego nieśmiertelnik, to ci powiem.
Aha, nie, nie wiesz go. Dat Guy Steve. Kurwa, jaki.
No wiedziałem, że nas to zrespi, kurwa. Dawaj coś przydatnego. No tak, kurwa, same części. Wypierdalaj. Serio się czołgasz?
Tak.
Iskra? Nie.
A cukier?
Nie. O Boże!
Nie.
Ledex! Ledex! Ledex!
Pokaż, pokaż. <laughs> Nie wierzę.
To dlatego nic nie ma.
O, ale łatwo.
Do połcza.
No, rzuciłem. Chodź. Gotowy?
A.
Chodźmy bardziej lasem, co?
Dobrze, nawiguj, bo ja kurwa dalej nie będzie.
Kurwa, ledeksik jest sunia. Prawo, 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 prawo. Typ! Dech, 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 dech.
Nie widzę. Dostałem.
Lutuję go. Jeszcze jeden!
Gdzie?
Zabiłem. Jeszcze jeden!
Jeszcze jeden.
Zabity. Kurwa, ale ze mnie walacz. Biały arbor! <laughs> E, ogólnie to w prawo idziemy. Chodź.
To, to dawaj na szybkości, bo ja będę musiał iść. Dobra, tam widzę samolot.
Okej, czyli idziemy trochę bardziej tędy. Znaczy, nie pamiętam, gdzie to było.
Chyba tutaj trochę w lewo. A, dobra. Wiem, to jest tutaj chyba.
Jest! Dobra. Zrzut. Typ, typ!
Gdzie?
Kurwa, nie rusza się. Tam gdzieś, gdzie patrzysz, no.
Widzę.
Gdzie?
Nie żyje. Nie, na wprost tam, gdzie był. Ja już nie żyję. Dostałem na strzał. E, to jest gracz. I trzydziesty piąty poziom.
Obiłem go w chuj.
Ma, ma emeczkę.
Czaj, że zacięła mi się broń.
No. Też się zabił.
Potem zmieniłem maga, tak. Zmieniłem maga na pistolet, zmieniłem pistolet.
Mm.
I zabrakło mi, nie wiem, z dwóch, trzech kul, żeby go dobić, kurwa, nie? Ale jest porobiony w chuj.
Mm, kurde. Ech.